To łajdactwo, to oszustwo musi się skończyć. Przyjechaliśmy do Kalisza, żeby przebić pęcherz kłamstwa, pęcherz oszustwa, pęcherz zdrady. Podnieście oczy, tam na wieży ratuszowej jest herb Kalisza, zwieńczony pięcioramienną gwiazdą. Jest taki herb, ale za prezydenta Pęcherza ustanowiono nowy herb. Pan prezydent Pęcherz wyszedł ze skóry, żeby udowodnić Kaliszanom, że nic lepszego im się w życiu nie spotkało, nie zdarzyło, jak statut kaliski. Nic! Żadne zwycięstwa poprzednich pokoleń, żadne bogactwa. Statut kaliski jest tym, co naród polski podnosi do najwyższej potęgi idiotów. My z tym zrobimy dzisiaj porządek, bo tam widzicie herb z gwiazdką pięcioramienną i taki on był zawsze, a między drzwiami, gdzie wchodzi się do ratusza, jest herb Kalisza zwieńczony gwiazdą sześcioramienną. I to jest fałsz, to jest podłość. Żydzi nie mają żadnego wkładu w odzyskanie niepodległości Polski. Żydzi zawsze z okupantem się bratali, zawsze z zaborcą interesy robili, zawsze dla zaborcy służyli, zaborcom kwiaty składali, zaborcom bramy triumfalne budowali. Owszem, ktoś powie, Berek Joselewicz i Jankiel z pana Tadeusza. Zgoda, powiem ja. Jankiel nie istniał, a Berek Joselewicz za chorobę polską przez samych Żydów został wyklęty i jak pies w szczerym polu pochowany, bo na katolickim cmentarzu nie mógł, a na żydowskim też nie mógł. Szanowni kamraci, zanim spalimy ten statut, skończymy z tą narracją, skończymy z tą hipnozą, skończymy z tym kłamstwem. Trudno by wam czytać wszystko na temat tego statutu. Wrócicie do domu, macie zadanie domowe. Ale oszustwo tego statutu było tak wielkie, że w 26 roku przezdolny malarz, grafik Żyd o nazwisku Szyk stworzył tak doskonałe ilustracje, że współcześni profesorowie, że współcześni biskupi mówią swoim uczniom, studentom i wiernym, że to są oryginały z Kalisza.
1926 rok.
To są ich zdaniem oryginały. A o oryginałach najwięcej do powiedzenia mieli ci, którzy w tamtych czasach żyli, ale niewiele z tego przetrwało do dzisiaj. I nawet kiedy czytamy o statucie kaliskim na Wikipedii, to jest wspomniana postać Romualda Hube. Widzicie go tutaj po naszej lewej stronie, wy patrzycie na prawo. Wspomniana, że coś tam jakieś wątpliwości ma Hube. Tymczasem, kiedy wejdziemy na stronę, okazuje się, że to jest wielki człowiek. Człowiek, który tworzył prawo polskie, który badał historię prawa polskiego. Naukowiec, wykładowca, założyciel organizacji odpowiadającej za prawo w Polsce. I on podjął się przestudiowania dostępnych dokumentów. Stwierdził, że statut kaliski istniał, ale w zupełnie innej formie. To, co teraz mamy, to jest fałsz. W tej formie, w której istniał, nawet zapis był taki. Wykorzystujcie zapisy tego statutu przeciw Żydom, a nie po to, żeby oni mieli dodatkowe prawa. I w jego opracowaniu, które wam udostępnimy, w jego opracowaniu, w jego książce, gdzie są podane daty, przykłady, czytamy ważny wpis naszego narodowego archiwisty Długosz pod rokiem 1356, donosząc o stosunkach Kazimierza z Esterką, pisze, że na prośbę jej nadał pojedynczym Żydom mieszkającym w królestwie nadzwyczajne prerogatywy i wolności, które jako fałszywe podejrzewano i którymi znieważony został i obrażony boski majestat. Przez Zbigniewa Oleśnickiego do Kazimierza w maju liście pisanym, bardzo krótko wam powiem, przeczytamy do Kazimierza Jagiellończyka następujące treści. Wielce królewska mość, z ujmą i obrazą religii pewnych przywilejów i wolności Żydom udzieliłeś i niektóre przywileje najfałszywsze, jakoby przez króla Kazimierza im nadane, które świętej pamięci ojciec twój w mojej obecności, gdym sam był tego świadkiem i sam je czytał, lub ujmowany licznymi darami przez Żydów, przez całe swe życie wzbraniał się to potwierdzić. A ty to potwierdziłeś, nie zniósłszy się, czyli nie skonsultowawszy się ani ze mną, który wówczas w Krakowie bawiłem, ani z panami radą, I dlatego proszę i błagam, abyś te tam przywileje i wolność odwołać raczył. I jakoś w tym samym roku Kazimierz Jagiellończyk w statucie nieszawskim napisał, że przeciwne prawa boskiemu uchyla i wszelkiej mocy obowiązującej pozbawia, co ma być przez ogólne ogłoszenie podane do powszechnej wiadomości.
I to jest prawda, i to jest prawda, ale oni są cierpliwi, oni są przebiegli, powinniśmy się tego od nich uczyć. Przeczekali 100 lat, 200 lat i w naszych czasach prezydent Kalisza o nazwisku Pęcherz robi sceny nieprawdziwe, zwołuje prezydentów, ambasadorów, robi w Kaliszu uroczystości, wmawia obywatelom kaliskim, że są elitą świata, że statut kaliski podnosi ich do rangi pierwszych narodów świata. Na koszt Polaków drukuje niezwykle ozdobne, drogie egzemplarze statutu i rozsyła je po wszystkich ambasadach polskich, po wszystkich uniwersytetach świata. Jego marzeniem jest, żeby statut kaliski był w każdej szkole, żeby polskie dziecko, patrząc w statut, mówiło: na rany Chrystusa toć prawda, a to nieprawda, tylko nieprawda. Przeczytamy wam, żebyście mogli sobie wyrobić zdanie na temat bezczelności, przebiegłości i podłości tych, którzy chcieli nad obywateli polskich, nad Polaków, chłopów, szlachtę wyżej się stawiać, więcej móc, bo nad czym żerowali? Żerowali na tym, że prezentami, przekupstwem przekupywali tych, którzy prawo stanowili, kosztem nas, nas, zwykłych ludzi, nas, którzy wyrabiamy pracą swoją potęgę państwa i jego bogactwo. Oto wąska grupa ludzi z królami weszła w alianse, żeby nas zniewolić. To jest tylko 36 punktów. Posłuchajcie, zadumajcie się i cieszcie się, cieszcie się, że dożyliście tego momentu, że będziemy mogli wziąć odwet, zemstę za tych wszystkich wysiedlonych, za tych wszystkich zlicytowanych, za tych wszystkich sprzedanych w niewolę, bo ich dusze gdzieś nad nami są.
Czytamy na...
Zemsta, zemsta na wrogach, z Bogiem, a nawet mimo Boga.
Tak jest. Punkt pierwszy. Uważajcie i słuchajcie. Kiedy jest sprawa przeciwko Żydowi, nie może przeciw niemu świadczyć chrześcijanin sam, lecz razem z innym Żydem.
Kiedy chrześcijanin pozywa na Żyda o zastaw, Żyd zaś utrzymuje, że żadnego nie wziął, wtedy Żyd przysięgą się uwolni.
Kiedy chrześcijanin utrzymuje, że na zastaw od Żyda mniej pieniędzy otrzymał, aniżeli Żyd teraz żąda, Żyd przysięgą dowód złoży.
Czytamy wam cały czas te podrobione, oszukane statuty. Kiedy Żyd, nie mając świadków, utrzymuje, że chrześcijanin zastaw wypożyczył, chrześcijanin się odprzysięże.
5. Prócz rzeczy kościelnych i krwią zabarwionych, wolno Żydom wszystko brać w zastaw.
Hańba!
Czytaj.
Słuchajcie, w wielu miejscach przywołujemy pamięć ważnych osób.
Marcin, czytamy.
Jest z nami pamięć duch Romana Dmowskiego i Romualda Hubę. Krzykniemy teraz Romuald Hube, a wy krzyknijcie, jest obecny. Romuald Hube! Romuald Hube! Romuald Hube!
Jest obecny!
Roman Dmowski!
Jest obecny!
Roman Dmowski!
Jest obecny!
Roman Dmowski!
Jest obecny!
A gdyby zastaw jaki był kradziony Żydowi, Żyd się odprzysięże, że o kradzieży nie wiedział, a chrześcijanin winien mu kapitał na zastaw ten wypożyczony z procentem zapłacić.
Hańba! Kiedy zastaw chrześcijanina przez ogień lub kradzież u Żyda zginie, Żyd od nalegającego chrześcijanina przysięgą się uwolni.
Żydzi w sporach swoich i między sobą wyłączeni są spod sądów miejskich. Zostają pod opieką króla lub wojewody.
Hańba! Za zranienie Żyda słuszna kara i koszta kuracji.
Za zabicie Żyda słuszna kara i uważajcie, uważajcie, uważajcie. Oto szczyt bezczelności. Za zabicie Żyda słuszna kara i skata majątku.
Konfiskata majątku! Za uderzenie Żyda kara zwyczajna w kraju.
Żydzi cel większych od ceł, przepraszam, Żydzi ceł większych od mieszczan nie płacą.
Od przewożonych zmarłych nic nie płacą.
Chrześcijanin niszczący cmentarz oprócz kary zwyczajnej, cmentarz żydowski, oprócz kary zwyczajnej majątek traci.
Majątek traci. Rzucający kamieniem na szkołę żydowską odda wojewodzie 2 funty pieprzu.
Gdy Żyd u swojego sędziego ulegnie karze, która się wandel nazywa, zapłaci mu funt pieprzu.
Gdy Żyd raz i drugi od swego sędziego zapozwany nie stawi się, zapłaci karę zwyczajną. Gdy się trzeci raz nie stawi, zapłaci karę stosunkowo wyższą.
Za zranienie Żyda płaci karę zwyczajną chrześcijanin.
Przysięga na 10 przykazań nie powinna być Żydowi naznaczoną, tylko o wartość przechodzącą szacunek 50 grzywien srebra, a w mniejszych rzeczach przed szkołą przysięgać będzie.
Żydowską szkołą, czyli Żyd Żydowi uwierzy. Gdyby dowodów nie było, uważajcie kamraci i kamratki, gdyby dowodów nie było, kto zabił Żyda, my Żydom damy przeciw podejrzanym prawną opiekę. My, czyli król, czyli książę, czyli wojewoda, czyli my.
Za gwałt na Żydzie wyrządzony chrześcijanin będzie karany podług prawa ziemskiego.
Sędzia żydowski żadnej sprawy przed sąd nie wytoczy, jeżeli do tego przez skargę strony spowodowany nie będzie.
Gdy chrześcijanin odbierze dany Żydowi zastaw, a procentu nie zapłaci w ciągu miesiąca, przybywa procent od procentu, czyli lichwa.
I procent od procentu, i procent od procentu, od procentu procent. U Żyda nikt na kwaterze być nie ma. Znaczy, jeżeli wojna i wojsko się po dworach, po chałupach lokuje, to tylko u chrześcijan, u Żydów nie.
Nie wolno jest Żydom wypożyczać pieniądze na dobra nieruchome.
Ale to zmieniono, to zmieniono, wkrótce to zmieniono. Zastaw, gdy rok i dzień u Żyda pozostaje, staje się własnością Żyda.
Odwodzenie dziecka żydowskiego jako kradzież uważane będzie. Odwodzenie, czyli nawracanie ich.
W dnie świąt swoich Żydzi nie mogą być przymuszani do oddawania zastawu. Uważajcie, ten punkt jest powiązany z tamtym punktem wyżej, bo może gdy przyszedł chrześcijanin zapłacić pieniądze za zastaw.
Akurat rok mijał.
Akurat rok mijał, ale tego dnia Żyd święto miał. To w następnym roku zastaw przechodził na własność Żyda, bo minął rok i jeden dzień. Nie wolno Żydów oskarżać o używanie krwi chrześcijańskiej.
Zastawy od nich gwałtem biorący ściągnie na siebie karę.
Występki Żydów w ich szkołach żydowskich sądzone mają być tylko.
W jakiej monecie Żyd pożyczał, w takiej żądać może oddania długu z należnym procentem.
Konie Żydzi w zastaw tylko we dnie brać mają, po zmroku nie.
Mincerzom nie wolno chwytać Żydów pod pretekstem, że fałszują pieniądze, czyli mogą fałszować.
Mincerz to jest ten, co tłucze monetę i on nie ma prawa ścigać Żydów ani podejrzewać o to, że psują pieniądz.
W gwałcie nocnym sąsiedzi Żydowi pomoc dać winny pod karą 30 szelongów.
Uważajcie, uważajcie. Wolno jest Żydom wszystkie towary kupować, chleba i innych żywności dotykać się ile chcą.
Hańba! Hańba! Hańba!
I z tym statutem stanęli nad naszym prawem, poza prawem, stali się kastą nietykalną. Zbudowali w głowach naszych dzieci fałszywą tolerancję i fałszywy powód do dumy, jakoby to nasi przodkowie szlachectwem, miłością, tolerancją wyjątkową, wyprzedzającą Unię Europejską byli. My to unieważniamy, my to likwidujemy, my to palimy, my z tym rozwód bierzemy, my prawa żydowskie na tej ziemi likwidujemy na wieki wieków. Amen. To jest wola wolnych Polaków. Żadnych statutów, żadnych aktów. Śmierć wrogom Polski! Oto statut, który nabije na włócznie Wieduna. Nie. Nabije na włócznie Wieduna i spalony na waszych oczach będzie. Ogień go pochłonie. Wrócimy do domu wolni i szczęśliwi. To tylko symbol, ale ten proces ma się odbyć w naszych głowach, w głowach naszych dzieci, w głowach naszych wnuków. Już nigdy Polak Żydowi nie będzie niewolnikiem.
Tu jest Polska, a nie Polin! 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 Tu jest Polska, a nie Polin!
Polacy, do hymnu!
No szukam tych swoich.
Stało się. Jesteśmy wolni od żydowskiej obłudy. Jesteśmy wolni od żydowskiego kłamstwa. Pali się! Pali się! Pali się! Polej, synku, jeszcze to, żeby nam się to paliło i dawaj ten kubełek do góry. Filmować! Filmować! Bo oto 11 listopada 2021 roku jest dniem, kiedy skończył się dyktat Statutu Kaliskiego w Polsce. Śmierć wrogom Polski! Śmierć wrogom Polski!
Śmierć wrogom Polski! Czołem Wielkiej Polsce! Czołem Wielkiej Polsce! Czołem Wielkiej Niepodległej Polsce!
Kamraci i kamratki, i powiem wam tak, i to by było na tyle. Tropcie takie dokumenty, tropcie takie statuty wszędzie, gdzie jesteście i w ogień z nimi. Nie może nikt większych praw nad Polaków mieć, jak Polacy sami na tej ziemi. Pytam się grzecznie, dlaczego by tak miało być? Tylko wtedy, kiedy zdrajca się wśród nas znajdzie, albo głupiec. Polak w Polsce gospodarzem, tak?
Na własnej polskiej ziemi!
Polak w Polsce gospodarzem, tak? Polak w Polsce właścicielem, tak? Polska dla Polaków! Śmierć wrogom Polski!
Śmierć! Śmierć! Śmierć!
Szanowni Państwo, że wam się chciało z całej Polski przyjechać. My, świata!
Świata!
My wam wzajemnie dziękujemy.
Ale są jeszcze jedni ludzie, którzy dzisiaj są tutaj z obowiązku i im też należą się podziękowania.
Policja jest nasza! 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 Policja jest polska! Policja jest polska! Policja jest polska! Policja jest polska! Kamraci i kamratki,
Oficerowie, wy, którzy tu byliście z nami, pilnowaliście nas, dbaliście o porządek, byliście służbowo. Dziękujemy! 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 Dziękujemy!